Jesteśmy dzisiaj w okolicach Jazu Opatowice, dokładnie w gościnnym, bardzo gościnnym miejscu OpatoVice, Rada Osiedla Biskupin Sępolno Dąbie Bartoszowice. O D T Światowid dzisiaj ciężko pracuje razem z mieszkańcami Wielkiej Wyspy. Sprzątamy wały, sprzątamy Lasek Biskupiński. Wszystko po to, żeby nam się tutaj żyło lepiej.
Cause every day is a new day, and everything's going your way. And you wanna make it last forever. We'll keep it together, cause it keeps getting better.
Dzisiaj Ekolandia Edu i Ekosystem prowadzą stoisko edukacyjno-ekologiczne. Uczymy dzieci, jak segregować odpady, jak dbać o środowisko, jak ograniczyć ilość powstających śmieci. Przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji, ciekawych zabaw, konkursów dla dzieci.
Jako Ośrodek Działań Twórczych Światowid przygotowaliśmy mobilne stanowisko sitodruku, gdzie na bieżąco drukujemy ekologiczne torby, przynosząc worek ze śmieciami. Otrzymujemy bardzo fajną torbę. Nasz piknik rodzinny zakończy koncert Alicji Janosz. To jest projekt Alicja Janosz dzieciom, czyli pełen przekrój fajnych dźwięków dla dzieci, rodziców, dziadków, właściwie dla wszystkich.
Skrada się wilk, żeby owce zjeść. Na szczęście jest pasterski pies. Pilnuje ich cały dzień i noc. Nic z tego, wilku, uciekaj stąd. Goń, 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 go złego wilka. Hu-ha! Goń, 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 go złego wilka.
Taka akcja na pewno jest szansą na to, żeby pokazać, jak bardzo śmiecimy. Mam nadzieję, te osoby, które tutaj wspólnie z nami zbierają, zobaczą, jak to wygląda. To też na pewno będą bardziej swoich znajomych uczulać, żeby po prostu no nie brudzić, nie zostawiać po sobie butelek plastikowych, szklanych, bo tego naprawdę się dziwiliśmy, że jest, że jest aż tak dużo. No i oczywiście po takiej akcji no na pewno będzie przez jakiś czas czyściej, a może, może dłużej.
Goń, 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 go złego wilka. Hu-ha!